Witam, chciałabym płacić składki prywatne na rentę. Jestem na umowie stałej jako opiekunka starszej pani, ale przechodzę pracować przez agencję, więcej płacę, ale bym chciała opłacać prywatne składki. Chyba tam było napisane. Witam serdecznie, nie ma problemu, wystarczy się ze mną skontaktować na priv albo napisać tutaj w komentarzu, że jestem zainteresowany, zainteresowana ofertą. Wtedy ja się odezwę, podaję numer na WhatsApp, gdzie można do mnie napisać, umówić się najpierw na krótką rozmowę telefoniczną, a później w dalszym etapie na bezpłatne doradztwo z tego zakresu. Nieważne, jak dużą składkę chcemy płacić, ważne, żeby w ogóle zacząć, ponieważ na prywatnych polisach rentowych najważniejszym czynnikiem jest czas. A prywatne renty są najlepszym z trzech modułów rentowych, jakie są tutaj dostępne na rynku, ponieważ są bardzo elastyczne. My cały czas decydujemy o wysokości składek i możemy zarządzać tymi pieniędzmi. A nawet wypłacić cały kapitał jednorazowo. Zachęcam wszystkie osoby zainteresowane do kontaktu. Pozdrawiam.